Zatrzymajmy się na chwilę. Przy suplementach kwasów omega-3.
Tak.
Mam tu trochę omega-3. Mam tu dwa z nich. Ale kiedy wspomniałem o obu, powiedziałeś, że muszę bardzo uważać na to, jaką markę kupuję, a także na temperaturę.
Zatem spośród wszystkich dostępnych suplementów diety, ten z kwasami omega-3 jest prawdopodobnie tym jedynym preparatem, którego etykietę należy bardzo dokładnie i uważnie przeanalizować. Przeprowadzono pewne badanie naukowe, które wyraźnie wykazało, że około 95% najpopularniejszych suplementów omega-3 w Stanach Zjednoczonych, a przebadano ich około 85%, przekraczało dopuszczalny poziom utlenienia. Oznacza to, że te kapsułki, ponieważ zawierają kwasy tłuszczowe omega-3 pochodzące z oleju rybiego, czyli są olejem, mogą się psuć i utleniać. Zazwyczaj dzieje się to, gdy znajdują się w podwyższonej temperaturze. Oto praktyczne zasady. Po pierwsze, należy szukać producenta, który cieszy się dużą wiarygodnością i posiada certyfikaty.
A testowany?
Tak, która wydaje certyfikaty w zakresie, wiesz, wszystkiego, metali ciężkich, pilnują poziomu utlenienia i tego, by skład był zgodny z etykietą. To kolejna przerażająca rzecz. Rynek suplementów jest słabo uregulowany. Omega-3 traktuje więc tak samo jak oliwę z oliwek. Chcesz pozyskiwać ropę naftową z regionu, w którym jesteś.
Włożyć do lodówki?
Włóż go do lodówki tuż po dostawie.
No, dlaczego nikt o tym nie mówi?
Tak. Nie jestem pewien, ale to jest to samo, co oliwa z oliwek. Nie chcesz, żeby oliwa z oliwek zjełczała, więc nie trzymaj jej w pobliżu kuchenki. Chcesz umieścić go w szafce z dala od kuchenki.
A czy one są dobre dla mózgu?
Kwasy omega-3 to zdecydowanie jeden z najsilniejszych bodźców, jakie można podać mózgowi. Pomagają zachować płynność błon komórkowych. Tam, gdzie twoje komórki się stykają, neuron z neuronem, tworzą coś, co nazywa się synapsą. Aby to mogło się wydarzyć, mamy ogromny napływ wszystkich tych neuroprzekaźników. Dopaminy, serotoniny, mamy też wapń i potas. I to wszystko pomaga naszym komórkom mózgowym się komunikować, dobrze? Chcemy mieć pewność, że nasze błony, błony komórkowe są płynne i ślizgają się, aby wspierać przekazywanie sygnałów w synapsach. Kolejną rzeczą, którą robią, jest to, że są porównywalne do NLPZ, czyli niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Mają one ogromne działanie przeciwzapalne. Właściwie uważam, że mają profil bezpieczeństwa porównywalny z lekiem zatwierdzonym przez FDA i przynoszą wyłącznie korzyści. Nie powodują żadnych skutków ubocznych. Co więcej, 60% naszego mózgu składa się z tłuszczu. 70% z tego to DHA, a DHA pochodzi z kwasów omega-3, kwasy tłuszczowe. Więc dlaczego miałbym nie chcieć zastąpić tłuszczu w moim mózgu tym, z czego jest zbudowany? A właśnie to robisz, kiedy spożywasz kwasy tłuszczowe omega-3. W rzeczywistości przeprowadzono kilka badań, które wykazały, że kwasy tłuszczowe omega-3 są najbardziej korzystne i najskuteczniejsze dla osób z łagodnymi zaburzeniami poznawczymi, osób posiadających gen APOE4 i osób, które chorują na Alzheimera. Ponieważ kiedy mówiłem o rozpadzie bariery krew-mózg, te pasożyty na barierze krew-mózg bardzo potrzebują kwasów DHA. W rzeczywistości na zewnętrznej stronie naszego mózgu znajduje się transporter, który pozwala DHA przedostać się do mózgu.
Wiem, że jesteś wielkim fanem witaminy D, bo pojawiły się
Bardzo obiecujące badania na ten temat. Witamina D jest fenomenalna. Mamy receptory witaminy D w całym naszym mózgu, pniu mózgu, a szczególnie dużo ich znajduje się w hipokampie i ośrodkach pamięci naszego mózgu. I faktycznie przeprowadzono badanie na stulatkach w Chinach.
stulatkowie.
Tak, tych, którzy dożyli 100 lat, ale badanie dotyczyło kobiet. I wykazano, że kobiety, które zachowały funkcje poznawcze i nie zachorowały na Alzheimera, miały wysokie poziomy witaminy D, więc nie miały jej niedoboru. Niedobór witaminy D może zwiększyć ryzyko wystąpienia demencji o 40%. Wysoki poziom witaminy D, wynoszący około 60 nanogramów na decylitr, może prawdopodobnie obniżyć ryzyko zachorowania na chorobę Alzheimera o około 80%.
A zaraz potem mamy tutaj to biały proszek przede mną. Masz szeroki uśmiech na twarzy i
Tak, ponieważ korzyści z tego płynące są naprawdę liczne, w zależności od tego, jaką markę kupisz, ale nie mogę wystarczająco wychwalać kreatyny. Moi rodzice biorą kreatynę. Mają 71 lat. Mój tata bierze duże dawki kreatyny. Moja matka bierze kreatynę w małych dawkach. To najczęściej badany suplement na rynku.
nigdy cię taką nie widziałem.
Jestem tak podekscytowana, bo uważam, że to naprawdę tani i skuteczny sposób, żeby uzyskać wszystko, czego chcesz, zarówno od swojego ciała, jak i od swojej neurofizjologii, żeby je ulepszyć. Porozmawiajmy więc o kreatynie, bo wiem, że dużo się o niej mówi, ale kobiety i mężczyźni wciąż się jej boją. I boją się jej z dwóch powodów. Po pierwsze, boją się, że spowoduje uszkodzenie nerek. Po drugie, boją się, że wypadną im włosy. I zamierzam odnieść się do obu tych obaw. Ale najpierw porozmawiajmy o tym, czym ona właściwie jest. Kreatyna to naturalnie występująca cząsteczka. Produkujemy około 2 do 3 gramów kreatyny dziennie. Jest wydzielana częściowo przez mózg, ale w dużej mierze przez wątrobę. 2 do 3 gramów dziennie to świetnie, ale to za mało. Dlatego musimy ją suplementować. Przez całe lata 90. i 2000 ludzie suplementowali się 5 gramami dziennie. To jest właśnie ta miarka. 5 gramów kreatyny dziennie. Teraz, gdy badania nad zdrowiem mózgu są coraz bardziej rygorystyczne, odkryliśmy, że kreatyna ma ogromne korzyści dla mózgu. Ale tu pojawia się problem. Kiedy przyjmujesz 5 gramów kreatyny, nasycasz mięśnie. Pamiętaj, mięśnie są bardzo głodne, więc mają pierwszeństwo i wchłaniają całą tę kreatynę. Więc nie zostaje już nic dla mózgu. Tracimy też trochę biodostępności, gdy kreatyna trafia do mózgu, przekracza barierę krew-mózg. Ale kiedy dostaje się do mózgu, część z niej tracimy. Dlatego musimy suplementować więcej niż 5 gramów. I jedno z badań, które zmieniło moje, twoje myślenie, ukazało się w zeszłym roku. To było pierwsze w historii pilotażowe badanie przeprowadzone na pacjentach z chorobą Alzheimera. Mówimy o pacjentach, których mózgi są atakowane. Znajdują się w kryzysie energetycznym. Nie są w stanie efektywnie produkować energii. ATP jest całkowicie zaburzone. Metabolizm glukozy w mózgu jest zaburzony. Nie pamiętają, gdzie jest lewo, a gdzie prawo. Funkcje poznawcze są upośledzone. Podawano im 20 gramów kreatyny dziennie.
Ile to kosztuje? Pokaż mi.
No cóż, tak naprawdę jest ich 4, więc chcesz, żeby było ich jedno.
I nie wiem, czy zrobili to wszystko naraz, czyli dwa razy, czy też jak ja w czterech oddzielnych odstępach w ciągu dnia. No i zaczynamy.
To dużo.
To naprawdę dużo, dlatego prawdopodobnie lepiej rozłożyć to na cały dzień, co właśnie zrobiłem. Dzisiaj wziąłem łącznie 20 gramów, 5 gramów rano, 5 późnym rankiem, a potem chyba 10 naraz tuż przed przyjściem tutaj. Więc to naprawdę spora dawka, jeśli przyjąć to wszystko naraz. I naukowcy odkryli, że ci pacjenci nie tylko zachowali swoje funkcje poznawcze, ale mieli też więcej energii i byli w stanie więcej ćwiczyć. I zszokowało mnie to, że tak naprawdę nie ma znaczenia, ile masz lat. To nie zależy od płci. Kreatyna nie rozróżnia ze względu na wiek, nie rozróżnia ze względu na wagę, nie rozróżnia ze względu na patologię, chorobę, stan zdrowia czy pochodzenie etniczne. Po prostu jest. Jest tam, aby cię wspierać. To najlepiej przebadany suplement na rynku. A wszystko to jest ryzykiem. To wszystko nagroda. Nie ma żadnego ryzyka. Wspiera procesy metabolizmu energii komórkowej. Zasadniczo pomaga ATP wytwarzać energię.
Jeśli masz niski poziom energii, zdecydowanie powinieneś brać kreatynę.
Mimo wszystko każdy powinien brać kreatynę.
Przy mgle mózgowej.
Tak, osoby z mgłą mózgową. Wiesz, tak naprawdę myślę, że jedną z największych korzyści odnoszą mężczyźni grający w futbol, zawodnicy futbolu. Właściwie to jest to cząsteczka o działaniu ochronnym. Badania wykazały, że przy stosowaniu wysokich dawek kreatyny rzędu około 30 gramów dziennie może ona skutecznie ich chronić. Przed urazami. Urazami, czyli na przykład uderzeniem w głowę, jak wstrząs mózgu. Może chronić twój mózg przed wstrząsem mózgu. Może chronić twój mózg przed udarem. Może chronić twój mózg przed stresem. Najlepsze w kreatynie jest to, że działa ona w tle, gdy jesteśmy pod wpływem stresu. Myślę, że właśnie wtedy uzyskasz z niej najwięcej korzyści.
Po tym, jak tyle usłyszałem o kreatynie w tym podcaście, zacząłem polecać ją wszystkim osobom w moim otoczeniu. Jest jedna konkretna osoba, która prawdopodobnie się wyróżnia. W tej chwili jest u mnie w domu, przeszła leczenie nowotworu i przeżyła je. I jak sama mówi, nie była już taka sama. Po drugiej stronie leczenia nowotworu i rozmawiałem z nią o kreatynie. I powiedziała mi ostatnio, myślę, że to był dokładny cytat, czuję, jakbym odzyskała swoje życie. Ponieważ przyjmuję kreatynę codziennie, już od, powiedziałbym, około 5 miesięcy.
To zabawne, że o tym wspomniałeś, bo dosłownie w ciągu ostatnich 2 tygodni przeprowadzono badanie pokazujące przeciwnowotworowe działanie kreatyny. Jeśli dobrze pamiętam, dawkowali ją w ilości 0,36 grama na kilogram masy ciała. Więc jeśli ważysz 70 kg, jeśli dobrze liczę, to wychodzi około 25 gramów kreatyny dziennie. To może wywołać te efekty, przeciwnowotworowe działanie.
Wyświetlam badanie NHANES 2025 na ekranie. Objęło ponad 25 tysięcy dorosłych i wykazało liniową, ujemną korelację między spożyciem kreatyny a nowotworami. Każdy wzrost spożycia o jedno odchylenie standardowe wiązał się ze spadkiem ryzyka raka o 5 do 18%, zależnie od grupy.
To jest naprawdę niesamowite.
Ta ochrona była najsilniejsza u dorosłych po 50. Sugeruje to, że z wiekiem wyższy poziom kreatyny staje się kluczowy dla zdrowia komórek i nadzoru immunologicznego.
Bo jeśli pomyślisz o życiu i energii, to po prostu potrzebujemy jej, żeby móc przetrwać. Potrzebujemy energii, żeby zwalczać infekcje. Potrzebujemy energii, żeby radzić sobie ze stresem, zachować prawidłowe funkcjonowanie organizmu. Kiedy jesteśmy zdani na łaskę kryzysu energetycznego, nie możemy się bronić. Komórki nowotworowe. Nie jesteśmy w stanie zwalczać tych wyniszczających chorób. Zatem przy większej i lepiej wykorzystywanej energii, gdy nasze komórki sprawniej działają, logiczne jest, że zaobserwujemy spadek zachorowalności na raka. Prawdopodobnie można również zaobserwować wyraźny spadek zachorowalności na chorobę Alzheimera. Kiedy mówiłem, że kreatyna działa w tle stresu, to istnieją ciekawe badania pokazujące, że można... W zasadzie kreatyna to twoja droga wyjścia z niedoboru snu. Więc jeśli miałeś długą noc i jesteś niewyspany, może spałeś 4, 5, 6 godzin, jesteś niewyspany. Przyjmując wysoką dawkę kreatyny, około 15 do 20 gramów dziennie, możesz odwrócić negatywne skutki niedoboru snu.
Czy ma znaczenie, o której godzinie przyjmujesz kreatynę?
Nie ma znaczenia, o której godzinie przyjmujesz kreatynę. Nie rozkłada się w gorącej wodzie. Możesz ją przyjmować o dowolnej porze dnia. I nie ma znaczenia, czy bierzesz ją tuż przed treningiem, w trakcie czy po treningu. Działa fenomenalnie. Niektórzy ludzie, badacze, zastanawiają się teraz, czy przyjmowanie jej wieczorem przed snem pomaga w jakości snu. I myślę, że to naprawdę ekscytujący obszar. Ale jest jedna rzecz, którą chcę powiedzieć wszystkim, ponieważ wiele osób boi się tego biomarkera zwanego kreatyniną, co oznacza, że tak, to oznacza po prostu, że masz wysoki poziom kreatyniny.
Lekarz mi to rzekł.
To jest jeden ze wskaźników funkcjonowania nerek, ale uważam go za naprawdę bezcenny. I właśnie tutaj pojawia się mnóstwo bzdur na Instagramie i w mediach społecznościowych. Wiele osób mówi, no cóż, miałem tak dużo kreatyny, że mój lekarz kazał mi ją odstawić, bo miałem wysoki poziom kreatyniny. Ale poziom kreatyniny jest wysoki w okresach stresu, podczas intensywnej aktywności fizycznej, a także osoby, które mają dużo masy mięśniowej, wyższą masę mięśniową, czyli ty, mają wyższy poziom kreatyniny. To, co chcesz zbadać, lepszym wskaźnikiem funkcji nerek i GFR jest cystatyna C, więc wszystko, co musisz zrobić, to naprawdę proste. Zapytaj swojego lekarza. Czy mógłbym prosić o oznaczenie cystatyny C w moich badaniach krwi? A jeśli ten poziom jest podwyższony i nie mieści się w normie, wtedy może warto odstawić kreatynę. Biorąc pod uwagę obecny stan wiedzy, nie widzę żadnego powodu, żeby nie przyjmować kreatyny każdego dnia. Uważam, że każda osoba, bez względu na swój wiek, powinna rozważyć stałą suplementację kreatyną. Ostatnio pojawiło się nowe badanie. Dotyczyło ono kobiet w okresie menopauzy. Było to naprawdę małe badanie. Było to randomizowane badanie kontrolowane. Podzielono kobiety na 4 grupy. Były to kobiety w okresie okołomenopauzalnym. Podzielono je na grupę z niską dawką kreatyny, gdzie przyjmowały 750 mg dziennie oraz na grupę ze średnią dawką, wynoszącą około 1,5 grama dziennie. Następnie suplementowały one zarówno monohydrat kreatyny, jak i chlorowodorek kreatyny. Było to badanie dotyczące kreatyny w formie chlorowodorku. Była też grupa placebo. To, co odkryli, to że było to bardzo małe badanie z bardzo małą grupą. Odkryto, że osoby z grupy średniej przyjmujące 1,5 grama odnotowały znaczną poprawę nastroju i funkcji poznawczych.
Obecnie kreatyna jest badana wśród kobiet na różnych etapach życia w kontekście około menopauzy, ciąży, menopauzy i demencji. To naprawdę niesamowite. Jedyne, na co chcę zwrócić uwagę, to dwie rzeczy, na które warto patrzeć w przypadku kreatyny, jeśli chodzi o standardy produkcji. Chcesz sprawdzić A, czy ma certyfikat NSF, a B, czego chcesz szukać, czy to jest CreaPure. I to jest złoty standard kreatyny. A pochodzi z Niemiec. I wiele, więc ten, który tam masz, to na pewno nie CreaPure.
Przepraszam. I jak rozpoznać, co to jest po wyglądzie?
Poznaj moją kreatynę. Można po prostu powiedzieć, założę się o $1 000 000, że to jest ta marka, którą myślę, bo ma w sobie substancję przypominającą cukier puder. Gdyby to był czysty złoty standard Creapure, byłoby to ponure. Dzieje się tak, ponieważ wielu różnych producentów chce dodać różne dodatkowe substancje, aby mogły się one dobrze wymieszać. To chyba dobrze się ze sobą komponuje. Wiele osób skarży się również na dolegliwości żołądkowo-jelitowe po zażyciu tego leku. I wszystko, co mam do powiedzenia, to, że to nie jest powód, żeby przestać to brać. Może bierz 2 gramy naraz, może 3 gramy naraz.